Cześć, witamy Was bardzo serdecznie na naszym odcinku, a dzisiaj będziemy Wam pokazywać nasze akcesoria dla chomiczków. Pierwsze z akcesoriów mamy takie dwa mostki drewniane, są one w małym rozmiarze i dużym.
Drugie to jest takie legowisko dla chomiczków. Trzecie to jest taki tunel e, własnoręcznie robiony. Składa on się z rolki od papieru i z kolorowych pa- e, patyczków.
Czwartym akcesorium to są takie gałązki do gryzienia dla chomiczków.
Piąte to są takie y, piłeczki, y, którymi chomiczki lubią się bawić i lekko to gryzą. Szóstym akcesoriem jest taka kula do jeżdżenia.
Siódmym akcesorium jest to taki piasek dla chomiczków, aby mogły się po prostu wykąpać.
Dziękujemy za oglądanie. Dajcie suba i łapkę w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!